Witam ponownie. Nazywam się Mariusz Pam. Dzisiaj wam przedstawię program, taki komunikator internetowy AQQ. To jest interfejs tego programu. Z nim można się komunikować za pomocą sieci Jabber, Gadu Gadu oraz Tlen.pl. No i też innych sieci. Z komunikatora też można wysyłać SMS-y. O. Napiszę na przykład SMS-a na moją komórkę, która jest w Orange. Ten krok już pominę, więc można też wysyłać SMS-y i tak dalej. Program można pobrać ze strony producenta. Strona to aqq.eu. Komunikator można pobrać tutaj. Są do niego też dodatki. Kij, skórki oraz emoty. Myślę, że ten poradnik Ci się przydał. Zapraszam na moją stronę internetową mariuszpam.cpa.pl, gdzie znajdziemy więcej przydatnych informacji. Mariusz Pam, dziękuję.